Hello! Cześć, witajcie w kolejnym vlogasku. Dziś jedziemy na sesję. Sesję zdjęciową, która jest dla nas bardzo ważna, bo jest we współpracy z marką Lula Love. I wypuściła Karolina już jedną kolekcję i teraz wychodzi nowa, która
Za miesiąc. Nie teraz. Ty zawsze mówisz, niedobrze w czasie osadzasz. Za miesiąc dopiero.
no za miesiąc już będzie online.
Będzie online. Ale możemy wam już co nieco pokazać.
Ale wiesz, się produkuje, już się nagrywamy, wiesz.
Tak.
Więc myślę, że dzisiaj pokażemy Wam większość i będziecie mogli po prostu się przygotować do zakupów. Co Wam się bardziej spodoba. Jak wejdzie na stronę, to już będziecie wiedzieli wszystko i będziecie mogli szybciej wybrać.
Czy wziąłeś nam kołdrę?
Tak.
Bo już myślałam, że powiesz, że nie. I wtedy miałam wizję, że idziemy do...
Tak, dzisiaj jestem wyjątkowo świetnie przygotowany.
Jesteś zorganizowany dzisiaj, ale byłeś dzisiaj zestresowany.
Dzisiaj jestem mega profesjonalny sprzęt. A i słuchajcie, bo coś aplikacji z banku mi się tam popsuło i musiałem odświeżyć paszport, a się okazało, że nie mam nowego paszportu, muszę go odebrać i...
Darek oczywiście mówi o zagranicznym, bo zaraz ci powiedzą, że nie potrzebujesz mieć paszportu.
Tak, w Polsce nie, no nie, chodzi o zagraniczny bank. Ale ładnie słoneczko świeci.
No pięknie.
Szkoda, że nie jest tak ciepło. Słuchaj, Karolina, musimy na działce włączyć nasze wszystkie ogrzewania wody, bo 3 stopnie dzisiaj było w nocy.
A czy ty wiesz, że na weekend zapowiadają śnieg? Więc ty musisz naprawdę włączyć ogrzewanie.
A, to fajnie, więc naprawdę trzeba ten przewód grzewczy tam włączyć.
No.
Chodzi o to, że mamy rurę, która wchodzi nam do domku i musimy ją włączyć jakby przewód, żeby nie zamarzł.
Dokładnie.
Bo tak wszyscy sąsiedzi zawsze spuszczają wodę. Oczywiście zawsze wszyscy sąsiedzi spuszczają wodę z domku. Oczywiście ci, którzy nie przyjeżdżają na zimę, ale my to częściej tam w zimę jesteśmy niż w wakacje, chociaż w tym roku byliśmy bardzo długo. No i jedziemy teraz jeszcze w piątek ogarnąć. Przyjdą materiały do sauny. I co jeszcze takiego przyjdzie?
I stwierdziliśmy, że nie będziemy chyba korzystać z jacuzzi zimą.
Bo strasznie dużo zużywa prądu.
Bardzo.
Zobaczymy to teraz w weekend, jak dużo prądu zjada, żeby nagrzać to.
No. Tak.
Bo chodzi o to, że moment jest taki, że jak przyjeżdżamy, to musimy włączyć to jacuzzi. Ona jakby podtrzymuje trochę temperaturę wody. Można ustawić na zimę, żeby nie było całkiem lodowate, żeby nie zamarzło. Ale chodzi o to, że to potrzebuje tak dużo energii, żeby się nagrzać, mniej więcej dzień cały. I musimy zbadać, jak dużo zużywa prądu. Mamy podpiętą taką kostkę stuja, ona bada, jaki jest przepływ prądu. W ogóle mamy mnóstwo tych kostek na całej działce i najmniej prądu nam zjada oświetlenie zewnętrzne, które jest włączone każdą noc.
Mhm.
I zjada dosłownie tak, 21 kW rocznie.
A wszyscy zawsze nas krytykują za to oświetlenie sąsiedzi. Sąsiedzi mówią, wy tu wywalacie pieniądze na to oświetlenie.
Na ten prąd, tak.
Tak.
A prąd zużywa bardzo mało, słuchajcie, bardzo mało. Jacuzzi w 2 godzinki zużyło tyle, co prąd w 3 miesiące. Oświetlenie zewnętrzne w 3 miesiące.
No.
Więc zaraz idziemy na sesję, nasze dziewczyny są już na miejscu. Dzisiaj mamy dużo rzeczy takich, które są, transmitują obraz zdalnie, to zobaczycie też na miejscu. Wczoraj nie zdążyliśmy się pożegnać, bo jakoś padliśmy.
Dosłownie padliśmy.
Padliśmy, tak, ze zmęczenia.
Dosłownie było pach.
Ostatnio ten tydzień w ogóle jest taki...
Męczący.
Ale niedługo jedziemy na fajny wyjazd halloweenowy, na pewno będziemy wam to nagrywali.
O Jezu, jestem tak podekscytowana tym.
Ja też.
Już planuję te masaże, na które pójdziemy.
A tam też musimy drona z działki zabrać, bo teraz będziemy na działce, a na działce jest dron, więc trzeba go zabrać.
No. No, no, no. A tam jest bardzo ładna chata, no.
Do nagrań, tak.
I to już nagrywa?
Tak. Możesz się przywitać z widzami.
Cześć! Jesteśmy w Warszawie na sesji.
Teraz story.
No i zaraz będziemy tutaj
Ale jak świetnie ci idzie.
No myślę, że podłączyć jakoś będę
nagrywać będziemy. Tam jest Karolina.
Ja właśnie zamawiam pumpkin spice latte, <laughs> bo jak jest
podgrzewał, więc także to mój.
Mhm.
przyjechałyście, to musicie się napić.
To jest bardziej trzeba wymyślić.
Do naszej świecy.
Dostać taką klamkę
I słuchajcie, jak jest pięknie, jest
Do naszej... Ej!
Mamy?
piękne wnętrze.
Nie, nie, nie.
My mamy przecież taką świecę pumpkin właśnie.
Właśnie, będzie idealna. Dobra. Można grać ich co robią. Za kulisami.
Zobaczmy, co oni robią. Czekaj, jak to ustawić, żeby to zobaczyć. Halo.
Hej.
To będzie... Słuchajcie, jest Mona Lisa. Nie, czekaj. O, to w tę stronę.
Dariusz
Dobra, myślę, że tego nikt nie obejrzy.
Kakus ty bez laktozy, dobra. Pumpkin spice bez laktozy? Tak, poproszę. Dobrze. Dodaję.
O, właśnie.
Betty?
Ja dziękuję, dziękuję.
A co innego do picia?
Bez laktozy.
A co tam mają?
Starbucks?
Wino, gin.
No, a picia bez kawy? Jakie mają?
Picia bez kawy.
Herbaty mają dobre, prawda? Mają smoothie na pewno.
I na zimno. Wiesz, że ja na zimno.
Na zimno.
Czekaj. Smoothie mają.
Może chcesz matchę green tea latte, nie?
Czekaj, bo ja chyba wchodzę w ogóle w ten ekran, no?
Nie, nie, nie.
Byłabym świetną vlogerką.
No, jakiś.
No i my jesteśmy już po sesji. Słuchajcie, nawet ciężko było cokolwiek nagrywać w trakcie, bo cały czas fociliśmy.
No, jest cudownie było.
Zadowolona? Było super. Powiem wam, że naprawdę piękny klimat, tak elegancko, tak pałacowo, tak zamkowo.
Pasuje do naszej kolekcji.
Pasuje do kolekcji. Czułyśmy się wyjątkowo. Tak jak w wakacje było tak świeżo, tak boho, to teraz zupełnie inny styl, nie?
Zupełnie inny styl.
I wnętrza też ciekawe, także podobało mi się, bardzo mi się podobało. Pakujemy się teraz szybko, bo czas nam się kończy. I lecimy, słuchajcie, lecimy.
Lecimy.
Tutaj sprzęt, kupa sprzętu, rzeczy z kolekcji.
Ekipa XTVN.
Starbucks, tak, ekipa z TVN-u prawie że.
Telewizor jeszcze złożyć.
Tylko że to nasza ekipa, <laughs> także ekipa produkcyjna by Promedia. My już jesteśmy w domu, odebrana młoda, przyjechała moja przyjaciółka i się bawią teraz dziewczyny, ja robię zimową herbatę, Darek obrabia zdjęcia.
Bo jest tak zajarany po prostu tą sesją, że zaraz wam pokażemy sneak peek. A co ty w ogóle tak sobie zamówiłeś teraz nagle?
Słuchajcie, zamówiłem sobie ramen. Później idziemy do mojej ulubionej restauracji Da Antonio na Żurawia. Ale to dopiero za 2,5 godziny. Więc ja już byłem głodny. O, rozwaliła mi się ta. O wow, ale gorąco. Jest jak pychota. I się śmieję, że jestem bardziej padnięty na tej sesji niż Karolina.
No, a ja byłam modelką.
Właśnie, możesz mi dać łyżeczkę?
Jasne.
I już 17.
Musisz zjeść, bo jesteś facetem i musisz zjeść, jak to...
Facet musi... A może większą, Karo, bo to do miso.
Nie, to jest specjalna.
To jest do miso.
Nie, nie dasz rady. A chcesz pałeczki też?
Pałeczki też. Weź se sam, mogłaś powiedzieć. Weź se sam, sam se weź. O. Ktoś mi napisał brawo. No, brawo.
No, brawo.
Dawno nie jadłem takiego miso ramenu. Naprawdę super. A mnie kolega zaprosił, bo mówi, że z dziewczyną rozgrzali jacuzzi. I też mój inny przyjaciel wpada. A ja mówię, słuchajcie, dzisiaj to nie ma szans. Bo dzisiaj robota. Co my będziemy tam do czułego jacuzzi jeździć, jak mamy swoje własne.
O, dostałam tą nową maskarę, którą wam pokazywałam na Sephorze.
O.
Właśnie paczkę otworzyłam. Z Too Faced Better Than Sex Doll Lashes, więc na pewno nagram test. Sorry, że tak ci tutaj w jedzenie wchodzę.
Nie szkodzi.
Smacznego.
Dziękuję.
O. Także nowa przesyłeczka. Dziękuję bardzo.
To ze Stanów przyszło?
Z ST. Chyba z Francji, wiesz?
Aha.
Przychodzi to, no. Super. Testuję na filmie. Tak, z Francji. Namieszam tutaj ze dwie herbaty, tutaj akurat jakieś tą poziomkową i zwykłą. I słuchajcie, taki oto sekret. Oczywiście jak macie swoje jabłuszka suszone, to w ogóle idealnie. A jak nie, no to pizzy jabłkowe w tym momencie już wszędzie można kupić. Dodajcie po prostu kilka. Zamiast cytryny.
A jeszcze mamy te soki malinowe, te nie ma już, nie?
Nie, soki właśnie się skończyły, musimy pojechać na targowisko, wiesz? O, i jak to się nasączy, za jakiś czas dodam jeszcze miód. Także polecam Wam serdecznie spróbować takiej jabłkowej.